Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku coś niecoś na temat car audio. W zasadzie to już będzie druga część, bo w pierwszej części pokazywałem Wam, jak zrobić subwoofer, zbudować i troszeczkę o nim opowiadałem. A w dzisiejszym odcinku zamontujemy ten subwoofer, kondensator, bezpiecznik, przewody, konwerter high do low i trochę innych rzeczy. Więc jeżeli interesujecie się, jak zrobić car audio w starszym aucie albo w takim, co nie ma na przykład wyjść odpowiednich, to oglądajcie ten odcinek i pamiętajcie o łapce w górę. Słuchajcie, powiem Wam, jak będę robił car audio w polówce. Możecie sobie to zaadoptować w zasadzie do każdego starszego auta, gdzie musicie zrobić różne kombinacje z radiem. A więc, moi drodzy, na początek, jaki jest plan, jaki miałem plan wczoraj i dziś, żeby wykonać. Najważniejsze to było przystosowanie w pełni radia do używania go z modułem Bluetooth. Wcześniej używałem takiego dongla, ale on jest mniej spoko, ponieważ jego trzeba kliknąć, żeby się włączył, podłączyć mu ładowanie zazwyczaj. Więc pomyślałem, że musimy zrobić, żeby nasze oczywiście stare radio retro, w ogóle zacząłem, że te radia są dosyć drogie na Allegro, po ponad 300, prawie 4, żeby to radio, moi drodzy, dobrze wszystko funkcjonowało. Dlatego to też nie jest idealne rozwiązanie, ponieważ po Bluetooth jakość dźwięku jest jaka jest, ale tutaj muszę iść niestety na kompromis, ponieważ chcę, aby w tym aucie zachować wszystko takie w retro, więc nie ma tutaj opcji na nowe radio i nic w ten deseń. Dlatego tutaj zrobiłem pewną zamiankę i pod przewód, ten, który podpinamy do subwoofera, taki zazwyczaj żółty, w moim przypadku niebieski, podłączyłem, moi drodzy, przetwornicę. Przetwornicę, której mogłem wyregulować prąd i napięcie i wyregulowałem sobie tak, aby użyć tutaj, jak widzicie, taki mały moduł Bluetooth. To wszystko jest póki co taśmą zrobione, później będę drukował pod to obudowy. I tutaj jest przetwornica dająca nam 4,5 V, bo ten moduł działa od 3,2 V do 5, więc dałem tam powiedzmy 4,5 V na przetwornicy ustawiłem i zasilam tym moduł Bluetooth. No i kablem jack jest połączone to do radia, to działa. Co więcej, moi drodzy, w radiu, takim starym, jeżeli sobie będziecie przerabiali cokolwiek, tak jak w moim przypadku, tutaj też nocnemu muszę podziękować za wtyczki DIN-owe. Zobaczcie, macie wtyczki DIN. Z radia mogą wam wychodzić dwa sygnały, jeżeli macie nowsze radio. Sygnał tak zwany wysoki, czyli high output, oraz low output, czyli sygnał niski. Co to znaczy?
Upraszczając to najbardziej jak się da, w sygnale niskim jest przystosowany już sygnał niski do transmisji kablem RCA, czyli tak zwanym kablem cinch. Jest już przystosowany do przesłania tego sygnału do waszego wzmacniacza, który zazwyczaj znajduje się gdzieś tam w bagażniku, czy gdzieś tam zazwyczaj z tyłu, tak? I teraz, moi drodzy, dlaczego przesyłamy kablem RCA? Kabel RCA ma coś takiego, że on jest bardzo fajnie ekranowany. Nie łapie zakłóceń, szczególnie w aucie, w którym macie mnóstwo różnej elektroniki. Nie macie po prostu wtedy zakłóceń. Ale myk jest taki, że w takich radiach zazwyczaj macie wyjście high output, czyli tak zwane wyjście wysokie. To jest nie mniej, nie więcej niż napięcie, które jest po prostu powyżej 2 V i jego nie powinniście dawać Dobra, za coś porywam. Jego nie powinniście zazwyczaj zasadniczo dawać do wzmacniacza, ponieważ możecie uwalić wzmacniacz. Więc jeżeli nie macie wyjść z radia RCA, czyli tak zwanych cinch, czyli wyjść niskich, musicie zastosować, tak jak ja to zrobiłem, taki oto konwerter. Jego tutaj musimy podać mu minus oraz głośnik lewy, głośnik prawy jako wejście. I to jest wejście high tak zwane, czyli sygnał wysoki, czyli powiedzmy przykładowo tam teraz strzelam, dostaje on 6 V, a na wyjściu możemy sobie ustawić od 0 do 2000 miliwoltów, tak? Czyli do 2 V. I teraz, moi drodzy, możemy nasz sygnał kablami RCA, jak widzicie, kablami cinch, które mogę sobie odpiąć, transmitujecie dopiero sobie go do waszego wzmacniacza. Oczywiście możecie powiedzieć, czy możemy użyć tego ustrojstwa i dać je przy wzmacniaczu. Zasadniczo są plusy i minusy obydwu rozwiązań, aczkolwiek lepiej jest naszą przetwornicę sygnału wysokiego na sygnał niski dać przy radiu i transmitować sygnał kablami, które są odporne już na jakieś tam zaszumienia. Taka jest lepsza opcja, aczkolwiek no możecie sobie kombinować, jeżeli byście z jakiegoś powodu, nie wiem, nie mieli tych przewodów, to możecie kombinować dalej, tak? I teraz oczywiście to nie jest temat na dziś. Tutaj będę musiał niestety przerobić te boczki, żeby zamontować tutaj głośniki 16-calowe. Tam już mam Hifonixa, tak? Już nie pamiętam, albo Power, nie, zobaczyłem jeszcze, które będę instalował. Więc tego na razie nie ma. Tu jest póki co jeszcze fabrycznie grający super głośnik w tym miejscu, nie? Taki jajowaty. To jest ogólnie porażka, tak? Dlatego tutaj będę robił, moi drodzy, tapicerował to, tutaj będę musiał dorabiać, robić dystanse, wygłuszać drzwi, ale to będzie w innym odcinku. W dzisiejszym odcinku chciałbym po prostu już przygotować pod to większość instalacji przynajmniej i chciałbym zamontować już subwoofer. Oczywiście i wzmacniacz, i kondensator i tak dalej. Więc teraz, moi drodzy, tak o. Widzieliście, że w aucie byliśmy podpięci. Chciałem zastosować haczykowate bezpieczniki, ale akurat te mają jakieś kosmiczne wartości typu 300 amperów. Mój wzmacniacz ma 1 kW. W RMS-ie oczywiście. Jest pięciokanałowy, 4 kanały chyba po 100 watów i 600 na subwoofer. Głośnikiem, moi drodzy, w tym przypadku będzie głośnik, który widzieliście już w odcinku, jak budowaliśmy subwoofer. To jest głośnik JL Audio firmy. 30 chyba, albo 35 calowy, już teraz nie pamiętam. Nie, to jest 12 chyba, tak. Znaczy centymetry, cale, skupmy się, 30 centymetrów, 12 cali. I moi drodzy, tak, musimy zacząć oczywiście od poprowadzenia sobie jakiegoś prądu. Tutaj musicie policzyć, użyć kalkulatora, żeby nie użyć zbyt małych przekrojów. W moim przypadku użyłem linki 25 mm kwadrat. Przy samym akumulatorze jest, moi drodzy, tego typu właśnie bezpiecznik, bo na haczyki nie miałem takich małych, więc użyłem coś takiego. One teoretycznie są do linki 20. A ja miałem linkę 25, więc musiałem troszeczkę tam nakombinować, narzeźbić, ale udało mi się. I jako że mój wzmacniacz ma 3 bezpieczniki po 25 amperów, czyli to nam daje 75 amperów, ja dałem troszeczkę mocniejszy. Możecie dać w granicy 80 do 100, myślę, że to wiadomo, że musimy mieć mały zapas. Powinno być ok. Ja dałem akurat 80, bo chyba nawet pod te oprawki nie wiem, czy są większe niż 80, więc dałem 85 amperów teoretycznie zapasu. Ogólnie u mnie on będzie chodził i tak na trzech kanałach, jakby, bo dwóch nie wykorzystam, ponieważ będzie tylko subwoofer i dwa głośniki z przodu, więc i tak nigdy nie uzyskam pełnej mocy i tak, więc myślę, że bezpiecznik w moim przypadku będzie odpowiedni. Więc to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Później musicie się jakoś przebić. To już od każdego auta inaczej zależy, z waszym przewodem gdzieś od akumulatora, no i prowadzicie go do subwoofera. I wtedy też prowadzicie sobie przewody już RCA na tył, moi drodzy. W moim przypadku jak to wygląda, to jeszcze jest nieposkładane wszystko, ale proszę bardzo, tutaj gdzieś tam te przewody sobie idą. Oczywiście jeszcze mamy przewód trzeci, czyli tak zwany remote. To jest przewód, który Wam mówiłem właśnie po włączeniu radia odpala nam całą naszą resztę. No i te przewody sobie tutaj idą, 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 bla, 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 do tyłu. No i z tyłu, moi drodzy, wchodzą one do paskudnego kondensatora. Dlaczego paskudnego? Bo on świeci się cały na niebiesko i to mi się nie podoba, bo chciałbym, żeby tak jak najbardziej retro wyglądało. Tak samo ten wzmacniacz też mi się tak średnio tutaj podoba. Ale może kiedyś coś wymyślę, żeby to bardziej wyglądało retro. Tutaj pobrudziłem. Wchodzą one, moi drodzy, do kondensatora. Im macie mniejszy przekrój przewodów, tym bardziej powinniście zastosować kondensator. Zazwyczaj 1-2 farady powinny Wam wystarczyć przy takich standardowych instalacjach. No mi się udało dorwać taką 50, no to zamontowałem tą 50, moi drodzy. I do niego dajemy właśnie nasz plus. Przepraszam, tu jest input plus. On tutaj przychodzi od akumulatora. Natomiast minus ja sobie wziąłem gdzieś z budy. Tutaj sobie oczywiście oszlifowałem, później pomalowałem. I tu jest, moi drodzy, input naszego minusa. Tutaj mamy podpięty remote, który, tak jak podkreślałem, włączamy radio, tutaj pojawia się plus.
I moi drodzy, ten przewód idzie również do wzmacniacza, nasz tak zwany remote. Co to oznacza? Że jak włączymy radio, to włączy nam się po prostu jedno i drugie urządzenie, czyli wzmacniacz i kondensator. Natomiast z naszego kondensatora bierzemy sobie wyjście plusowe, wyjście minusowe i podpinamy do naszego wzmacniacza. Kondensator nasz działa jak bufor, zapobiega spadkom napięć, bo jeżeli byśmy użyli tutaj na przykład przewodów, no 16 jeszcze tak, no taka sobie by już była, nie? I przy 16 on by dużo więcej miał do roboty, bo tak naprawdę każdy większy, powiedzmy, bas, kiedy tutaj mamy większe wychylenie, kiedy wzmacniacz szarpie więcej prądu, to on by ten bufor brał sobie właśnie prądowy, brałby sobie z tego kondensatora i wszystko grałoby tak, jak powinno, ponieważ nie byłoby spadków napięć. Natomiast gdybyśmy nie mieli tego kondensatora, to w momencie spadku napięć, poprzez to, że przewody są też długie, poprzez to, że akumulator może Wam nie wyrabiać, no zrobiłaby się niestety, ale mała lipa i po prostu by Wam to słabo grało. Kiedy potrzebowałby głośnik, wzmacniacz w zasadzie porządnie łupnąć, to wtedy on by tylko tak naprawdę pierdnął, bo brakowałoby mu prądu. Dlatego używamy kondensatora. Tutaj widzicie, przychodzą nasze kable RCA i w tym momencie, jak będę podpinał głośniki przednie, no to te kable tak naprawdę, przewody w zasadzie będę musiał rozdzielić. Rozdzielić, żeby sklonować je na kanał pierwszy i drugi, żeby później podpiąć głośniki, które sobie już tutaj podepniemy pod kanał pierwszy, kanał drugi i one później pójdą tam do boczków, tak? Co Wam mogę powiedzieć na temat strojenia tego wszystkiego później? Można to zrobić z miernikiem, można to zrobić fajnie z oscyloskopem, jeszcze najlepiej analogowym. Różne są sposoby na to, żeby to Wam dobrze zagrało. Musicie też pamiętać o wygłuszeniu auta. Jeżeli byście chcieli, to możecie pojechać, zbadać rezonans auta, ale to są już... No, tablicę będę musiał na pewno inaczej zamontować, bo to jest... Będzie łupało strasznie, nie? Co Wam więcej, moi drodzy, mogę powiedzieć? Głośnik u mnie ma, jeżeli się nie mylę, chyba 600 RMS-u. I wzmacniacz daje mu 600 RMS-u. Czy to jest dobrze? Nie. Wzmacniacz jest za słaby. Tak naprawdę, jeżeli chcecie w pełni wykorzystać wasz głośnik, musicie mieć tak naprawdę zapas mocy i nie rozkręcać go oczywiście na maksa, ponieważ zazwyczaj spalicie głośnik. Tylko chodzi o to, że jeżeli jedziecie na maksymalnej wartości, czyli załóżmy macie wzmacniacz 100W i głośnik 100W i będziecie to rozkręcali na maksa, to w tym momencie, moi drodzy, ze wzmacniacza będą szły już zakłócenia, mówiąc najprościej. I te zakłócenia będą przekazywane na głośnik. Tu mówię oczywiście, jeżeli będziecie słuchali to na maksa muzyki, bo przy normalnym słuchaniu tego nie będzie. Więc chcąc tego uniknąć, wasz zasilacz powinien być w 80% około w momencie, kiedy wasz głośnik uzyskuje maksa.
To jest jedna kwestia. Druga kwestia, musicie wziąć pod uwagę, że głośnik po prostu to jest element wykonawczy, tak jak na przykład silnik w hulajnodze. Silnik w hulajnodze, który ma powiedzmy, tak jak w moim przypadku nawet mam silnik, który ma chyba 650 watów, czy tam 700, ja mu zapodaję 1 kW i on jeździ. Zapodam mu 2, 3, on będzie jeździł, tylko będzie jeździł krócej, jeżeli go będę przegrzewał i przeciążał. Tak samo, moi drodzy, jest z głośnikiem. Są głośniki, na przykład Hertz często, mówię o subwooferach, tych starszych jeszcze seriach, nie wiem jak te nowsze. One na przykład lubią zjeść więcej tych RMS-ów, więcej tej mocy potrzebują, żeby dobrze grały. Producent przykładowo podaje, że on ma 300 RMS-ów, a często się spotyka tak, że on przyjmie nawet około 400 i będzie dobrze działał i się nie będzie też palił i tak dalej. W momencie, kiedy przegniecie pałę i dacie mu za dużo miodu, no to on w pewnym momencie, moi drodzy, po prostu różne się mogą rzeczy zdać. Może wyskoczyć z membrany, z koszyka w sensie, może uszkodzić się membrana. Najczęściej to prawdopodobnie przypalicie cewkę, ona się może zatrzeć wam w magnesie, w karkasie, w magnesie chyba. Teraz nie chcę tutaj pomylić nomenklatury, moi drodzy, więc musicie to po prostu uważać. Dlatego najlepiej stroić to z miernikiem. Jak być może, jeżeli będziecie chcieli tak dokładnie, to wam mogę to nagrać, ale weźcie pod uwagę, że lepiej wziąć sobie mocniejszy wzmacniacz do głośnika niż odwrotnie. Na przykład jeżeli będziecie mieli głośnik 100-watowy, a dacie mu, będziecie go zasilali, nie wiem, 50 watami, cały czas mówimy o RMS-ie, nie o PMO, czyli mocy maksymalnej szczytowej, tylko o takiej mocy ciągłej. No to jeżeli dacie po prostu słabszy głośnik, on często może nie zagrać tak, jak powinien. Na przykład są głośniki, kiedyś pamiętam Helixy Deep Blue chyba to była seria. One bardzo fajnie grały na wzmacniaczu. Natomiast jak podpinacie pod radio, gdzie tam macie 20, 24, czy tam 5 w porywach RMS-u, to one to nie jest, że to po prostu ciszej gra. One po prostu grają źle. Po prostu grają źle. Więc, moi drodzy, musicie takie coś też wziąć pod uwagę, jak to zestroić. Czyli kupujecie sobie mocniejszy wzmacniacz do słabszych głośników, ustawiacie to z głową. Jeżeli nie chcecie tego ustawiać z miernikiem, możecie to ustawiać na ucho, ale tu już trzeba mieć troszeczkę więcej wprawy, bo po prostu musicie patrzeć, kiedy zaczynają się przestery, kiedy głośnik zaczyna nie wytrzymywać. Możecie też jeszcze kontrolować jego temperaturę. Odnośnie samego subwoofera to Wam mówiłem, jak to zbudować, więc jeżeli ktoś by miał, moi drodzy, jakieś wątpliwości, jak zbudować subwoofer, jak to zestroić, no o rezonansie aut, no to samemu tego nie pomierzycie jako tako, ale moi drodzy, odsyłam Was do filmiku, w którym budowaliśmy subwoofer. No i co ja Wam więcej mogę powiedzieć? W starym aucie musicie właśnie zastosować ten konwerter sygnału wysokiego na sygnał niski. Tak naprawdę nie jest to trudne, jest to czasochłonne, żebyście często przeprowadzali te kable, to wszystko, no to jest, moi drodzy, najmniej przyjemna rzecz, ale później bardzo fajnie to po prostu gra i przyjemnie Wam się będzie jechało. W moim przypadku muszę wymienić ten moduł Bluetooth jeszcze, Mimo że teraz go zupgrade'owałem, to na przykład on ma taki delikatny pisk. Nie wiem, czy ja go będę, jak włączę, czy będę, chociaż nie, nie chcę włączać, bo zaraz ten kondensator się załaduje i znowu pół godziny wiatrak będzie chodził z tyłu, bo mam tam po prostu wiatrak we wzmacniaczu, który muszę wymienić, bo trochę głośno chodzi. I jak odpalę kondensator, on siorbnie prądu, no to tam ten wiatrak znowu będzie chodził przez 30 minut około, nie? Zanim się te 50 faradów rozładuje. Więc moi drodzy, muszę sobie jakiś... Nie wiem, dlaczego to mruwienie wychodzi, czy przez przetwornicę, czy on zbiera syf, chociaż auto jest wyłączone, więc nie powinien skądś łapać tego wszystkiego. Natomiast będę testował, moi drodzy, jeszcze jedno rozwiązanie, takie troszeczkę alternatywne do kondensatora. A jest to, moi drodzy, bateria litowo-tytanowa. Wiem, że ludzie często stosują baterię LiFePO4 na przykład do car audio, jako taki dodatkowy bufor też. Aczkolwiek one mają taki problem, że większość z nich nie lubi jednak zimowania, więc jeżeli jeszcze zimujecie sobie auto gdzieś w garażu czy coś, to jeszcze jest luz. Natomiast jeżeli auto stoi tak jak u mnie pod solarami, czy ogólnie na zewnątrz, to moi drodzy, te baterie po prostu, mówiąc kolokwialnie, szlag trafi. Dlatego z pomocą Wam tutaj przychodzą baterie litowo-tytanowe. One są troszeczkę droższe, aczkolwiek u Klaudiusza na baterii 18650.pl, jak one będą, bo jeszcze ich chyba nie ma, a może już są, jak ten film się publikuje, nie wiem kiedy on się publikuje. On ma je w fajnej cenie. Te ogniwa mają dużo plusów, chociażby to, że jak sobie <laughs> zainstalujecie takie ogniwa do różnych rzeczy, to jeszcze wasi wnukowie będą ich pewnie używali. Są po prostu bardzo, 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 bardzo trwałe. Nie potrzebują balanserów, można je chamsko ładować, mają ogromny prąd rozładowania, bo taki pakiecik, który ja tam zamówiłem, ma 2 kW, więc spokojnie, 2 kA, nie? Przepraszam, 2 kA ma, więc przy 12 V fajnie on nawet pod zgrzewarkę do ogniw, pod K-Welda będzie pasował. No takie coś można też zastosować jako bufor. I teraz, moi drodzy, przy takim, no w tym przypadku to nie jest jakieś strasznie mocne car audio, no bo to jest 1 kW tak naprawdę, ale na to auto i na alternator oraz akumulator jest to dużo, bo tutaj jest akumulator 44 Ah, tak? Wydaje mi się, że tam większy mógłbym wcisnąć, tylko szkoda mi tego Boscha, bo go kupiłem rok temu. Więc pewnie tam wleci dodatkowo, bo zresztą nawet leżą przede mną akumulatory takie koło 90 do 120 Ah. Tylko że, moi drodzy, duży akumulator też nie rozwiąże Wam problemu, jeżeli będziecie jeździli na krótkich odcinkach. Zresztą, no nie, no 44 wymiana na 120 to nawet to musielibyście walić trasy po 400 km, żeby to się naładowało, tak? Więc, moi drodzy, przy takim już grubszym car audio, albo przynajmniej jeżeli macie słabe alternatory, trzeba przewinąć, tudzież wymienić sobie alternator na mocniejszy. W zasadzie najmocniejszy, jaki wejdzie.
Ja będę kombinował, czy tutaj do polówki podejdzie, bo wydaje mi się, że tutaj od któregoś Golfa, chyba od ABU 1.6 powinien pasować, bo ja mam silnik 3F-a, a on, z tego co pamiętam, ma te same rozstaw łap i wszystkiego, więc on powinien podpasować mi tutaj, jeżeli chodzi o alternator. Jeżeli nie, to jeszcze tego będę, moi drodzy, szukał. Natomiast myślę, że nie przedłużając tego odcinka, na ten moment mogę się z Wami pożegnać. W następnym odcinku z serii Car Audio w samochodzie, moi drodzy, pokażę Wam, jak zrobić boczki, żeby w nich zamontować głośniki, jak je obtapicerować, żeby to wyglądało. No, najbardziej co boli, to to, że to już nie będzie taka seria, no bo to nie jest materiał, który był w innych boczkach. No i ogólnie nie występowały głośniki w 86C, w 2F już później po lifcie tak. No ale moi drodzy, no tutaj muszę taki mały kompromis, no bo jednak jak jeżdżę na trasy gdzieś z żoną na jakiś zlot czy coś, no to fajnie, żeby jakaś muzyka była, a nie ten mały pierdziogłośniczek, co jest w podszybiu. No więc muszę takich kilka kompromisów w tym aucie zastosować, mimo tego, że chcę się trzymać jak najwięcej serii, tak? Seria może z takim delikatnie German stylem, czyli nisko, szeroko, ale to będzie takie naprawdę delikatne, bo prawdopodobnie tutaj wleci za rok, 2, 3, 5 air-ride po prostu, tak? Czyli pneumatyczne zawieszenie. Bo już jeździłem kiedyś na glebie, miałem najniższą polówkę w Polsce, drugą w sumie, bo Bartek miał, nie wiem dlaczego, chyba pół centymetra jeszcze niższą, nie wiem jak on to zrobił. Konstrukcyjnie może coś czy coś. No i jeździłem w ten sposób, jeździłem trasy i tak dalej na wakacje, ale ciężko się jeździ, wszystkie dziury, wszystkie progi, to jest, wiecie, cały czas slalom i tak dalej. Jestem już na to chyba po prostu za stary, więc wolę uzbierać kasę, kupić za, no nie wiem ile teraz będzie kosztowało, pewnie z 12-15 tysięcy, kupić, moi drodzy, air-ride'a i po prostu podpompować albo obniżyć, kiedy będę na zlocie albo w odpowiednim miejscu, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Więc takie są plany daleko przyszłościowe. Na ten moment, moi drodzy, plany na ten rok. W zeszłym roku, jak wiecie, zrobiłem korektę lakieru w tym autku. 2 lata temu wymieniłem silnik, a moi drodzy, w tym roku chciałbym doprowadzić wnętrze oraz car audio do takiego stanu, który będzie mnie zadowalał. Więc jeżeli kogoś interesuje projekt takiego starego autka z lat 80., to subskrybujcie, oglądajcie, bądźcie na bieżąco. Może nawet zrobię osobną playlistę właśnie do tego tematu i to wszystko znajdzie się w tej playliście. Także ja się, moi drodzy, w tym momencie z Wami żegnam. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, pomysły na film, co byście chcieli się dowiedzieć, to bardzo Was proszę, zostawcie komentarz, a postaram się wziąć je pod uwagę i później odpowiedzieć na te pytania. Najlepiej by było w postaci filmu. I co, wbijajcie na TikToka, Instagrama, Facebooka, grupę Kreatowisko i takie tam pierdoły, wiecie o co chodzi, nie? Łapkę w górę dla zasięgów, komentarz jak pierdykniecie też będzie mi bardzo miło. O, w ogóle mam koszulkę Dagbuda. Maruś, Dagbud, dzięki. Trzymajcie się, moi drodzy, do następnego odcinka. Cześć i czołem, hejo.